Apokalipsa dzień po dniu. Przedziwna uczta. I ujrzałem innego anioła stojącego w słońcu i zawołał on głosem donośnym do wszystkich ptaków lecących środkiem nieba. Pójdźcie, zgromadźcie się na wielką ucztę Boga, aby pożreć trupy królów, trupy wodzów i trupy mocarzy, trupy koni i tych, co ich dosiadają, trupy wszystkich, wolnych i niewolników, małych i wielkich. Apokalipsa, rozdział dziewiętnasty, wiersze siedemnasty i osiemnasty. Dzisiejsze wersety stanowią echo słów z Księgi Ezechiela trzydzieści dziewięć, siedemnaście i osiemnaście, w których Pan ostrzega, co stanie się z krnąbrnym Izraelem. Woła do ptaków, mówiąc: ciało bohaterów jeść będziecie i krew możnowładców ziemi będziecie piły. Jakie to smutne, że kilka wersetów wcześniej ludzie zostali wezwani na weselną ucztę baranka. Apokalipsa dziewiętnaście dziewięć. Spożywają wieczerzę z Jezusem, który za nich umarł. Natomiast ludzie z tego fragmentu, zamiast jeść, sami zostaną zjedzeni. Ten nieprzyjemny obraz przedstawia los zgubionych podczas powtórnego przyjścia. Miecz przywołam przeciw wszystkim mieszkańcom ziemi, wyrocznia Pana zastępów. W tym dniu będzie wielu zabitych przez Pana od krańca do krańca ziemi. Nikt nie będzie ich opłakiwał, ani zbierał, ani grzebał. Pozostaną jako nawóz na powierzchni ziemi. Jeremiasz dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć oraz trzydzieści trzy. Powrót Jezusa oznacza śmierć wszystkich tych, którzy nie są w stanie wytrzymać blasku chwały Jego przyjścia. W czasie następującego po tym wydarzeniu tysiąclecia nikt nie będzie grzebał zmarłych, a ich zwłoki, rozkładając się, staną się również pokarmem dla ptaków. Jaka jest tego przyczyna? Ziemia została splugawiona przez swoich mieszkańców, bo pogwałcili prawa, przestąpili przykazania, złamali wieczyste przymierze. Izajasz dwadzieścia cztery, pięć. Próba manipulowania prawem Bożym przez wyniosły Babilon, Daniel siedem, dwadzieścia pięć, oraz nagminne przekraczanie prawa Bożego, które jest prawem miłości, doprowadziło do dnia tragicznego rozliczenia. Oczyszczenie ma konkretny cel. Tak jak po umyciu wyciera się do czysta talerz, aby można było podać na nim posiłek, tak usuwany jest grzech, aby przygotować miejsce dla Królestwa Sprawiedliwości. Dołącz do mojej modlitwy. Niebiański Ojcze, otwarcie i świadomie wybieram Ciebie i Twoje zbawienie. Obym stał się uczestnikiem weselnej wieczerzy Baranka.
Do dalszego studiowania. Pierwszy list Piotra, rozdział trzeci, wiersz osiemnasty. Psalm siedemdziesiąty dziewiąty, wiersz drugi. Ewangelia Jana, rozdział trzeci, wiersz siedemnasty.